Ja nie wiedziałem, że mam taki skin.
Ja nie wiedziałem, że mam taki skin.
I dzikus technologiczny.
O, jakby się z jakiegoś, nie wiem, laboratorium szalonego
No jakby się z jakiegoś, nie wiem, laboratorium szalonego
w cyberpunku wydostał.
cyberpunku.
I'm the jump master.
I fajne te skórki są te nowe dla Lifeline.
Follow me.
Ale nie przypatrywałem się skórką.
Ale nie przypatrywałem się skoro.
Ja już nie mam pomysłu, gdzie lecieć.
Ja już nie mam pomysłu, gdzie lecieć.
Gdzie lecimy, to źle.
Gdzie lecimy, to źle.
Gdziekolwiek. Ciągle dostajemy w baty. Chyba dawno nie graliśmy ciasta.
Prepare for certain death.
Ale ja gram nowym czempionem, nie?
Ale ja gram nowym programem, nie?
W sensie nowym, takim, którym nie gram zazwyczaj.
Ja się no... Którym nie gram zazwyczaj.
No ja też dużo nie pokazuję. Chyba że ktoś zapłaci.
O nie, już.
O nie, już.
Trap is set. Data soon to follow.
The battle happens quick. Be ready.
Energy Volt S M G here.
Masz tam coś na light do góry?
Masz tam coś na light?
Nie.
Niedobrze.
Dobrze.
Standard stock here. Level two.
Eee, Świetny pancerz.
No widzisz?
Widzisz?
A to masz niebieski.
O, niebieski chętnie.
O, niebieski chętnie.
Nie, jednak.
Hm.
Trap set and waiting.
O kurde, dziewięćdziesiątka dziewiątka obok fioletowy magazynek.
Dziewięćdziesiątka dziewiątka albo fioletowy magazynek.
Tak to się można bawić.
Tak to się można.
Energy ammo here. Extended light mag here. Level two. Extended light mag here. Level three.
Gas trap deployed. Energy ammo here. Spotted the subject right here. Trap is set.
<laughs>
Data soon to follow.
Nie mam małych tarcz żadnych.
Nie mam tarcz żadnych.
Strefa. Ja też nie mam tak. Nie było w ogóle chyba żadnej.
And waiting.
O.
Rings nearby, one minute till close.
Chyba trzeba tak czy siak iść, bo...
Taking fire.
No i co teraz?
No i co teraz?
Teraz długo.
Nie mam małych tarcz.
Ja mam małych tarcz.
Mam sobie dużą odnowić?
Mam sobie dużą odnowić?
forty-five seconds, rings just ahead.
Ja mam tylko Feniksa.
Trap set and waiting.
Not far from the ring, half a minute.
Będą czekać na strefę. Pewnie. My się musimy ruszyć.
Ja myślę, że oni przyjdą.
Ja myślę, że oni przyjdą.
Ten.
Jaruzelski, no Jaruzelski, <laughs> killer, killer.
There's a new kill leader. Insect if you ask me.
<laughs> You kill leader!
Kill leader!
Rings moving.
No, oni będą czekać. Będą czekać.
Extended heavy mag here. Level three.
Uuu.
I need it.
Volt S M G here.
Może byś tak powiedział, że chcesz na inną lokalizację, panie.
C.
Chcę.
Teraz to wiesz.
O, ktoś z Wingmanem gra.
O, ktoś z Wingmanem gra.
The rewards in that care package could be a deciding variable.
Tutaj tu aż tyle ludzi lądowało?
Tutaj tu aż tyle ludzi robi.
Ktoś mam tarczę może by zostawił?
Ktoś ma tarczę, może by zostawił.
Ech. Ciekawe, czy nadal tam na nas czekają.
Ciekawe, czy nadal czekają.
Ło! Złoty plecak.
O, złoty plecak.
Wątpię. Skull Piercer.
That area calls for further exploration. I retract that.
Tak bardziej tu na początku.
Tak bardziej tu na początku.
This area calls for further inspection.
O, jest mała tarcza.
To jest mała tarcza.
Recharging shields. Gotta hop up here.
Ty też masz do Wingmana, nie?
Ty też masz do... No nie?
No, ja mam Skull Piercera złotego.
Nie wiem, co jest lepsze. Zależy, czy trafiasz w głowę.
Nie wiem, co jest lepsze. Zależy, czy trafiasz w głowę.
Czasem mi się zdarza.
Z Wingmana w głowę trafić nie jest jakoś super prosto.
Z Wingmana w głowę nie jest jakoś super problem.
Że ktoś się nie rusza.
Że ktoś się nie rusza.
Chodźmy dalej, co? O kurde!
Chodźmy dalej, co? O kurde!
A już. Co ty
<laughs> Chciałem...
<laughs> Chciałem...
Obejrzałem się za tobą, przyjdziesz?
Obejrzałem się za tobą, przyjdziesz?
I się nie chwyciłem linki.
Ten co odjebał.
I się nie chwyciłem.
Ten co odjebał.
O.
No bo wiecie, że jak z...
Się warto zakitrać chyba na krótki czas.
Się warto zakitrać chyba.
Shield cell here.
Taki czas.
I can use that.
Zużyję.
Zużyję.
Przydam się.
Przydam się.
A ja różowski grajesz?
No myślę, że skill liderem.
No myślę, że skill lidera.
No, fioletowy plecak. Duża baterii.
Jest nadzieja wszystkich.
Nadzieja wszystkich.
Back here.
Ja mam złoty.
Ja mam złoty.
Introducing a new variable.
Czekaj, co on daje, że podnoszę, nie?
Czekaj, co on daje, że podnoszę, nie?
Tak.
One half of the
W sumie ty powinieneś mieć.
W sumie ty powinieneś.
squads remain.
Za każdym razem jak podniesiesz, byś miał
Za każdym razem jak podniesiesz, byś miał
Deploying a variable.
więcej ten.
więcej ten...
O kurde, sorry. Ale weź to.
O kurde, sorry. Ale weź to.
Backpack here. Level four.
Czemu ja?
Bo będziesz podnosił mnie z tarczą od razu i ze zdrowiem.
Będziesz podnosił mnie z tarczą od razu i ze zdrowiem.
Aha.
O. To ja tu mam.
Co ja...
Chciałem tego gówna.
Nie chciałem
Tego głąba.
tego głąba.
Daj mi to.
Jest coś słychać? Czy mi się wydaje?
Jest coś słychać? Czy mi się wydaje?
Słuchaj.
Placing gas trap.
Oj.
The champion was weighed
I...
Widać mi dobrze?
and found wanting.
Tutaj na tej półce?
Gdzie ty jesteś?
Gdzie ty jesteś?
Kurde, no, no nie.
Kurde, no, no nie.
No ładnie się zlewasz z tym koszem, na którym siedzisz.
No ładnie się zlewasz z tym koszem, na którym siedzisz.
No właśnie. Uznałem, że to dobra miejscówka. O!
Take a deep breath.
Jeden leży.
Jeden leży.
Vision is clear.
Drugi jest z drugiej strony. Ale jeszcze drugi team tu wjeżdża.
Placing gas trap.
Deploying variable.
Lotką się odpalił.
My vision is clear. I still see everything.
Just giving my shield a recharge.
Two different squads.
Gdzie on jest?
Gas trap deployed. My vision is clear. Shields are recharging. Reloading. Trap deployed.
Musi leżeć.
Musi leżeć.
Reload. Subject down.
Koniec.
Close. forty-five seconds.
Koniec.
Koniec zabawy.
Koniec zabawy.
No i...
This is for posterity, so be honest. How do you feel? I have the vault key. thirty seconds.
No i granaty.
We are close.
Co za mój...
Administer medical aid.
Chodź, coś rzucę.
Chodź, coś rzucę.
Zawsze dla ciebie mam to.
Zawsze dla ciebie mam.
O, dzięki.
Że zawsze zajęło ci trochę.
Że zawsze zajęło ci trochę.
Rings around the corner, ten left.
Ale granaty też bym się...
No nie ma granatów, niestety.
No nie ma granatu.
Tu
I co, fajny zwyrol, nie?
Co, fajny zwyrol, nie?
Tu akurat się sprawdzi.
Eee.
Eee.
Rings moving.
Recharging shields.
Tu akurat się sprawdził.
Tu akurat się sprawdził.
Optics here. Close range.
A, ten medkit też chce.
A, ten medkit też chce.
Looks like a care package is coming in. Big things in that.
Do sejfu raczej nie dojdziemy.
Sejfu raczej nie dojdziemy.
Wyrzucę to gówno.
Wyrzucę to.
Dwa teamy i nie mogli wbić do środka.
O.
No.
Nie byli po prostu w stanie.
No nie, no bo jak tak obstawiłem.
No nie, no bo jak tak obstawiłem.
I jeszcze tamten, co wszedł do środka drugi, to mnie nie zobaczył w tym, w tym gównie, jak siedziałem w
No.
No.
półce. <laughs> Tak, skąd kurwa <laughs> rzucę gra? O.
A, moje skille.
A, moje skille.
Noxious gas deployed.
O kurde, naprawdę.
No, kurde, naprawdę.
Shields are recharging.
Throwing frag.
Tu jest.
Nie.
Tu.
I've got shields up.
No miałem.
Taking fire. Replicator on its way.
Zobacz, ile mi życia od razu przywróciłeś.
Zobacz, ile mi życia od razu przewróciłeś.
Administering a Phoenix kit.
O, ale dostał. Do dojechania jest.
Reloading.
Leży.
Leży.
Down to subject.
O! Charger. Drugi skład.
Shields are recharging.
Reload. Say what? Whole squad, no.
Gdzie oni z
Uhuhu.
Gdzie oni z pleców walą?
pleców walą? Tam, tam.
Z miasta.
Recharging shields.
Recharging my shield.
O, czerwona ta. O
O, czerwona, ta.
No wiem.
kurde, też.
O kurde.
Getting shot at.
Nie mam małych tarcz.
Mam małych tarcz.
Just giving my recharge.
Ja mam.
Ja już sobie wziąłem, to jest jedenaście.
Ja już sobie wziąłem, to jest jedenaście.
Dobra. Widzę, że nie ma żartów z
Recharging.
Widzę, że nie ma żartów z kolegą tutaj z...
kolegą tutaj z miasta. To mam lepszy pomysł.
Lepszy pomysł.
Independent variable added.
Strzelaj do tego.
Strzelaj do tego.
Seconds, rings close.
Pyk.
Taking fire.
Trzeba iść w prawo.
No ej, no jak on w to trafia?
No ej, no jak on w to trafia?
Gdzie on jest?
Only thirty seconds remain. The ring moves. Shields are recharging.
Musimy iść, Marcin.
Musimy iść.
W prawo.
Tak, chodźmy w prawo.
Tak, chodźmy w prawo.
To nie strzela teraz?
To nie strzela teraz?
Ale cwaniak.
Ale cwanie.
Bo mają kogoś innego tam.
No, chyba tak. No, ma za swoje.
Ma za swoje.
Seconds remain. The ring is close.
Nadal nie mam granatów.
No to.
I lagi jeszcze dostałem
Zrzut albo zrzut.
I lagi jeszcze dostałem gratis.
gratis.
Chodź do środka, chodź do środka, do pomieszczenia.
Zaraz.
Możliwe, że ktoś, możliwe, że ktoś tu jest.
Zaraz.
Pointless. Placing an independent variable.
Zamknięte drzwi podejrzane.
Likely shift the
Moment, idę.
Moment, idę.
Nie, czysto. Możemy się tu zakitać.
No na moje strefa się będzie kończyć gdzieś tu.
No na moje strefa się będzie kończyć gdzieś tu.
search right here.
No zobaczymy.
No zobaczymy.
O, tu są.
O, tu są.
There.
No mówię ci, lepiej tu się zakitać.
Ale dobrze, że pułapek nie miałem rozstawiony.
Ale dobrze, że pułapek nie miałem rozstawione.
Gas trap deployed.
To już bym mnie wyczuł od razu, nie?
To już bym mnie wyczuł od razu, nie?
O, zobaczmy, gdzie się ta strefa kończy.
Zobaczmy, gdzie się ta strefa kończy.
Paczkę jeszcze.
Gdzieś tam gdzie paczka, nie?
Gdzieś tam gdzie paczka, nie?
O, nie jest najgorzej.
O, nie jest najgorzej.
Trzeba zająć ten budynek.
Trzeba zająć ten budynek.
I suggest we do some research in this area.
I to jak najszybciej.
I to jak najszybciej.
To dawaj.
Tu stoją na skale!
Tu stoją na skale!
Co za typy?
Another variable for the lab rats.
Co za typ?
Uważaj na okna, nie?
Może na okna, nie?
Wiem, wiem. Są blisko, blisko, uważaj, uważaj. Słyszę ich.
Nie wiem, granatów. A się leczą.
A się leczą.
Granat?
No.
Nic nie czuję.
Tu są?
Tu są?
Target spotted here.
Uważaj na okno.
No właśnie, o to mi chodzi.
No właśnie.
No czekać.
No czekać, a trzeba za minutę ruszyć
No czekać, a
One minute
dupsko.
trzeba za minutę ruszyć do...
until the nearby ring closes.
No ja wiem, ale oni to celowo, celowo robią. No co ty robisz? Ej! Co ty robisz?
Placing gas trap.
No to jest...
Beczkę im rzuciłem.
Beczkę w życiu.
O, o! Przez okno ich widziałem, przez okno ich widziałem, tam byli.
The ring's close. forty-five seconds. The pressure is exhilarating.
Ale chyba pobiegli dalej, po
Tu są, tu są.
Tu są,
paczkę.
Ta, uciekają.
tu są. Ta, uciekałem.
Mówię, chodźmy.
Mówię, chodźmy.
Chodźmy tu.
Closed door here.
Chodźmy tu.
Dobra, to chodź, dawaj, dawaj, dawaj.
thirty seconds. We're close.
Tu.
I'm exploring here.
Słyszę coś?
Adding another gas trap.
Dalej właźba tu gazuje.
Dalej właźba tu gazuje.
Do góry jeszcze, do góry.
Another variable for the lab rat.
No już, już.
No już, już.
Deploying a variable.
Mam na dole więcej trzeba poustawić.
Dole więcej trzeba.
Nie ma tu granatów?
Nie ma tu...
Jest jeden.
Jest jeden.
Dobra, wezmę.
Jest jeden.
A nie mam w ogóle.
O, aj mnie ściągnął delikatnie, ale tylko mnie raz.
Beware. I've added a variable.
Jeszcze skaczę przez okno i do mnie strzela, ja unikam tych.
Powiedz, że się w naszym domku skończy strefa.
Powiedz, że się w naszym domku skończy strefa.
Pięć składów.
Pięć składów.
No musi ktoś tu przyleść.
No musi ktoś tu przyleźć.
Just giving my shields a recharge.
Nie.
O nie, na pustym polu.
Nie.
Firing.
Prawie.
Tam gdzie są te typy właśnie.
Prawie.
Tam, tam gdzie oni
No ja chcę ich zbejtować, wiesz?
Chcę ich zbejtować, wiesz?
Aczkolwiek poprosiłbym light ammo.
Aczkolwiek prosiłbym.
Yy, mam dwadzieścia sztuk za tobą.
Tu, tu są.
Target spotted.
Tu są.
There.
A ile masz?
A ile masz?
Wiem, bo widziałem. Coś mi tam właśnie mignęło. I tam na górce są.
Masz te tarcze?
Masz te tarcze?
Mam trzy.
No to masz.
Małe.
No to masz.
Phoenix kit here.
Dobra, dwie ci starczy.
Dwie ci starczy.
The ring is not far.
Masz, chcesz Feniksa?
forty-five seconds remain before closure.
Mam.
Mam.
Nie, nie mam. Ej, to dej.
Nie, nie mam. To daj.
I co teraz robimy?
I co teraz robimy?
Jaki jest genialny plan?
Jaki jest genialny plan?
Czekam, aż oni się zaczną tam tłuc, bo tam są dwa teamy.
No nie zaczną.
No nie zaczną.
Still see everything. Shields are recharging.
Dronik puszczony, uważaj.
No wiem.
Mówię.
To będzie zabawa, coś czuję.
Będzie zabawa, coś czuję.
Zacznie się jak się będzie zamykać dzieciństwo.
We're close to the ring. Ten seconds.
dziesięć sekund, żeby się wydostać.
dziesięć sekund, żeby dostać.
Jeszcze za nami się strzelają.
O.
Jeszcze za nami się strzelają.
Fantastycznie.
O!
Fantastycznie.
Tam są.
Getting shot at.
Tam też widzę, że ktoś biegł.
Recharging shields.
Musimy iść, Marcin.
Tu ktoś
Musimy iść, Marcin.
Dobra.
Nie wiem jak, nie wiem gdzie.
Nie wiem jak, nie wiem gdzie.
Po prawej, po prawej, po prawej.
No ja wiem, no i co?
No ja wiem, no i co?
Plecy jeszcze.
No pięknie.
No pięknie.
Recharging shields.
Lewa strona, tu są.
Leaving a gas trap behind. Leaving a gas fire. Gas cloud. My vision is clear. Recharging shields. I still see everything. Introducing a new variable. Independent variable added.
Powiedz, że się u nas skończy.
Powiedz, że się u nas skończy.
Five ring closes.
Disconnecta mam.
Nie!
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 Squads left.
Nie!
The probability of victory rises.
Chyba, nie wiem.
Getting shot at.
Pomóż!
Pomóż!
Nie mogę trafić!
Beware. I've added a variable. Recharging shields.
Tam jeszcze są.
thirty seconds. We are close.
Są przy drzwiach.
Introducing a new variable. Where shields are recharging.
Pierdolę.
Trap set and waiting.
Ej, bo musimy... Musimy iść, nie?
Iść, nie? To oni muszą, my jesteśmy w strefie.
No ale strefa się do środka zamyka.
Idą. Gdzie ty wychodzisz? Nie wychodź.
Koniec. Ostatni skład, Marcin, dawaj.
Gdzie są?
Ostatni. Tu. Nice. Jest.
Brawo.
Uuu. Mówiłem ci, że tu trzeba doszlifować.